Zapraszam na piosenkę Zamknięty w butli. Raz, dwa, trzy. Co to jest za miejsce? Co ja robię tu? Jak się mam wydostać z tej wielkiej butli? Ona jest zamknięta, zabezpieczona jest. Strasznie duszno mi. I to jest zagadka. Jak wydostać się? Ciągle jestem w butli cały dzień. Jak się mogę wydostać z tej butli? To chciałbym znowu bardzo wolnym być. O nie. Ciągle jestem w butli cały dzień. Jak się mogę z butli wydostać? To chciałbym znowu bardzo wolnym być. O nie.
Raz, dwa, trzy.
Co ja mogę zrobić w tej wielkiej butli? Już wiem. Mogę zepchnąć korek i wydostać się. Ciągle w butli cały dzień. Jak się mogę, kurczę, wydostać? Chciałbym znowu bardzo wolny być. O nie. Cią- mm, mm. Ciągle jestem w butli cały dzień. Jak się mogę, kurczę, wydostać? Chciałbym znowu bardzo wolnym być. O nie. Butli zamknięty. Ja jestem w butli zamknięty.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo za słuchanie piosenki. Z- Już wkrótce pojawi się nowa piosenka.